Ale E J C to nie tylko warsztaty, to nie tylko hala sportowa otwarta dwadzieścia cztery godziny na dobę, która jest dostępna dla absolutnie wszystkich. To również dziesięć dni, bo właśnie od drugiego do dziesiątego sierpnia, e, oglądania naprawdę niezwykłych rzeczy. Codziennie, codziennie dzieje się open stage, na który każdy może się zgłosić, więc można występować na jednej scenie z największymi gwiazdami na świecie. Codziennie jest gala. E, Gale są podzielone bardzo często na kraje, żeby można było zobaczyć, co nowego jest w różnych e, krajach, jeżeli chodzi o właśnie nowy cyrk. E, Codziennie również nocą jest też open stage, ale taki, wiecie, dla dorosłych, czyli taki open stage, na którym dzieją się bardzo, bardzo dziwne rzeczy. To po prostu trzeba zobaczyć na własne oczy, będąc dorosłym oczywiście. Nazywa się to Renegade. A jest jeszcze jedna rzecz, która dzieje się podczas tego festiwalu, nie tylko podczas tego, ale to jest coś, co po prostu powoduje, że cyrk wkracza również na arenę sportową, bo jest to również combat juggling. Tak, czyli walka na maczugi. Tak. Nie no, nie ma tam rozlewu krwi, bo już chciałam <laughs> powiedzieć rozlew krwi. Nie, absolutnie, bo polega to na tym, że stoi dwóch ziomków, dwie ziomkinie naprzeciwko siebie i mają za zadanie wytrącić sobie maczugi z rąk. To brzmi po prostu tak banalnie, ale co tam się dzieje? Mamy swojego mistrza oczywiście, jest to Krzysztof Kostera, pozdrawiamy bardzo serdecznie, murarz, tynkarz, akrobata. E, obecnie jest właśnie jednym z najbardziej uznanych, em, tego typu żonglerów na świecie. Można będzie go zobaczyć, myślę, że też w tym roku na E J C, jak staje do walki, ale bez krwawej, z innymi żonglerami.